Kto to był? To ja, Komik Konkiti. Lowi, Savano, macie w sobie supermoce magii. Zostajecie czarobohaterkami, czyli czarodziejkami i superbohaterkami. Igor, ty też będziesz ze mną. Jesteś świetnym lokalizatorem. A ty, Iwo, jesteś świetnym wynalazcą. Bardzo nam pomożesz. Jason, ty po prostu jesteś. Eee, nie tak prędko! Strumienie! Jesteś ranna? Bardzo boli. Klaro, ty jesteś cyborgiem. Co? Ty też, April. Musiałam to zrobić. Ale fajnie, jestem robotyczna! Obydwie też do mnie dołączycie. Bina, ty masz potencjał. A ty, Karol, jesteś świetnym, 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 świetnym policjantem. Zostaniesz im kiedyś, ale najpierw będziesz ze mną w bazie. I taki jest koniec obozu. Niestety. Co stało z bohaterami? Ci z Gopra pojechali do tej swojej cioci po Sylwestrze do Grecji, ale już nie wrócili, bo zostali tam ratownikami. Też nazywali się GOPR, czyli Greckie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe. Policjanci dalej byli policjantami. Brygada została herosami. Lwy pracowali w zoo jako woźni, a Mila została przewieziona do więzienia superochronnego. William pojechał do Kanady i został tam celebrytą. Rintin i Sunny zostały słynnymi instagramerkami. Za to Aces i Luna zostały youtuberkami. Instruktorka została zatrudniona w szkole. Posłuchajcie, przyjdę po was jutro o jedenastej. Będziecie ze mną. A zwłaszcza ty, Lowi i Savano. Jesteście wybrane. Koniec.